Tak, tak, to właśnie oni, zwycięzcy rajdu Karlik dwa tysiące osiem. Przegrany nie stawił się do walki. Tak, tak. Tu widzimy Adiego. Wygrany oraz jego trener Naga Skuka. <laughs> Ależ krzywa morda. Zobaczmy to.
No to popatrz na swoją tempo.
Ej, kurwa. Problemów szukasz?
No nie, weź nie wiem.
<laughs> Suka. Falująca głowa. Uuu.
O, jaka bieda.
Uuu. I teraz Ali, wielki zwycięzca. Idź lutni Karlikowi pod koniec, żeby to było co wrzucić.
Wygrałem niestety.
Buu! Jak można nie stawić się w walce? To zobaczmy walkę Marcina. Kalectwo. Co myślisz, że kozak jesteś? Stop!